Świetne serum pod oczy, pomadki z filtrem przeciwsłonecznym, najlepsze S P F, genialny balsam o zapachu kultowych perfum i więcej. Czyli podsumowanie ciekawych i mniej ciekawych nowości w mojej pielęgnacji. Witajcie w krainie składów. Czasem potrzebuję troszkę luźniejszego odcinka, żeby pokazać Wam, czego aktualnie używam i szybko polecić coś naprawdę fajnego, żeby nic Was nie ominęło. Dziś zebrało mi się kilka perełek, nowości i zaskoczeń. No i jedno drogie rozczarowanie. Nie ma co przedłużać, bo przed nami sporo ciekawostek. A pierwszą z nich jest balsam z peptydami od Eveline. Już wcześniej testowałam wersję niebieską i bardzo dobrze nawilżała, ale to ta różowa zrobiła na mnie jeszcze większe wrażenie. Dlaczego? Bo pachnie jak, uwaga, La Vie Belle od Lancôme. I muszę przyznać, że pachnie przy tym wyjątkowo długo i intensywnie, jak na balsam. Czuję tam dużo słodyczy, wanilię, białe kwiaty i nutę świeżego owocu, jak porzeczka. Zdecydowanie jest to coś, czym podbijecie zapach swoich perfum, albo nawet je zastąpicie w cieplejszym sezonie, bo go serio czuć. I kosztuje niecałe piętnaście złotych. Już nawet pomijając zapach, to jest bardzo dobry balsam. Nawilża, odżywia, troszkę wygładza, dodaje skórze blasku i szybko się wchłania bez efektu lepienia. W składzie znajduje się między innymi kompleks ceramidów i peptydów, składniki wygładzające i troszkę parafiny, co w tym przypadku jest na plus, bo produkt trzyma się skóry i pachnie nieporównywalnie dłużej do moich innych balsamów. Bo czasem, mimo że balsam pachnie ładnie i intensywnie, to i tak znika chwilę po aplikacji. A ten czuję przez parę godzin, a do tego przechodzi na moje ciuchy czy pościel, gdzie przypomina o sobie jeszcze dłużej. No wow! Jeśli ktoś się na co dzień nie perfumuje, to u niego taki balsam na pewno zrobi różnicę, a często też pozwoli poczuć się pewniej nawet podczas wyższych temperatur. No ten balsam leci do moich ulubieńców i to bez dwóch zdań. Teraz żałuję, że wcześniej go nie otworzyłam. Wiecie, niebieski też był fajny, ale ja kocham, jak coś dobrze pachnie. O drugim produkcie coś tam już wspominałam, ale dalej zalicza się do nowości i jest to azjatycki S P F od Skin tysiąc cztery. To wersja błękitna z wąkrotą azjatycką. Trochę kosztuje, ale biorąc pod uwagę, jak dobrze mi się sprawdza, to nie jest mi szkoda na niego ani grosza. Ten krem jest leciutki i w zasadzie bezproblemowy. Wykończenie ma w stronę matu i nie wymaga pudrowania, nie bieli, nie roluje się, nie szczypie i mogę go dokładać bez żadnych problemów. Nie zaostrzył też wyprysków, a mam do tego ogromną tendencję. To chyba najlepszy S P F, jaki do tej pory testowałam.
Minusy, jakie aktualnie mogę podkreślić, to dość wysoka cena. Aczkolwiek filtry zwykle tanie nie są, tym bardziej zagraniczne. A drugi minus to nieznane P P D czy tego typu szczegóły. Ale to akurat jestem w stanie przeboleć, jeśli komfort mi to wynagradza. A uwierzcie, że ten krem oddaje. Poza samym komfortem na jego korzyść przemawia też skład pełen antyoksydantów. Jest tam wyciąg z wąkroty azjatyckiej, brokuła, rukoli, miłorzębu japońskiego czy zielonej herbaty, a także kwas hialuronowy, czyli bardzo ładnie. Wiem, że od czasu sprawy z Purito azjatyckie filtry mają się nieco gorzej, więc też jestem ostrożniejsza. Nie zauważyłam jednak u siebie poparzeń, co przy słabszych filtrach już by się pewnie pojawiło, więc powinno być ok. Akurat moja skóra bardzo szybko reaguje na promieniowanie ze względu na albinizm i każde niedociągnięcie wychodzi. A teraz będę marudzić na krem. Drogi krem, czyli przeciwzmarszczkowy Nux na dzień, ten w zielonym opakowaniu. Pięknie pachnie, skład super, wykończenie jak aksamit. Co mogło pójść nie tak? Otóż roluje się jak wściekły. Robi z pielęgnacji dosłownie kluski. Od jakichś dziesięciu lat nie miałam w rękach tak rolującego się kremu. Zużyłam go naprawdę sporo, bo ponad pół słoiczka. Już było widać denko, kiedy stwierdziłam, że no kurczę, nie wytrzymię. Było mi go szkoda, dlatego trochę się do niego zmuszałam, ale kiedy kolejny raz musiałam przez niego zmyć całą pielęgnację, to stwierdziłam, że to mnie kosztuje więcej niż sam ten produkt jest wart. I o ile do działania naprawdę nie mogę się przyczepić, tak przez formułę ciężko było z tego działania w ogóle skorzystać. Wiecie, jak on się momentami zachowywał? Jak kiedyś używało się maseczek peel off, to czasem jakieś resztki zostawały na bokach twarzy i można je było zdrapać albo potrzeć palcem i same odpadały. To jest coś bardzo podobnego, tylko wilgotniejsze. I nieważne jak, ile i na co go nakładałam, on się po prostu potrafił odkleić od skóry. Wyglądało to jak, hmm, jak takie paproszki z ręcznika. Nie mam do niego cierpliwości i w końcu go oddałam. Wiem, że często dużo problemów wynika z niewłaściwego stosowania produktu i przeważnie szuka się winy w danej osobie, ale tu naprawdę kombinowałam i nic to nie dawało. Nawet nakładany na gołą skórę potrafił się wręcz złuszczyć. No, nie polubiłam go, ale to nie znaczy, że nie lubię firmy. Kolejny produkt to nowość z serii, którą już od lat Wam polecam, czyli Orientana Reishi. Poszerzyła się ona o serum pod oczy i na powieki Lift Up.
Udało mi się je dostać jeszcze przed premierą, więc mogę podzielić się odczuciami. No właśnie, naciskam tutaj na odczucia i uczucia, bo wyjątkowo chcę pochwalić też przekaz marki, która nie mówi o usuwaniu zmarszczek już teraz, natychmiast. Nie mówi u zmarszczki złe, tylko przypomina, że starzenie się to naturalny proces i warto ogólnie dbać o kondycję skóry, a nie tylko skupiać się na jej wyprasowaniu, kiedy coś się pojawi. To w zasadzie cały ruch nazywany better aging i polega też na akceptacji tego, że skóra i ciało z wiekiem się zmieniają. I bardzo mi się ten ruch podoba, bo przyznaję, że nie lubię reklam, gdzie dwudziestolatka opowiada o starzeniu, jakby to była jakaś choroba. Ech, wracając. Serum ma formułę emulsji i to coś podobnego do Hello Dactyl, tylko jest jeszcze lżejsze i płynniejsze. Zapach kojarzy mi się z akacją, ale nie utrzymuje się na skórze. W kwestii działania na pewno muszę podkreślić, że jest przyjemnie otulające, regenerujące i takie aksamitne. Daje wrażenie, jakby skóra nagle stała się wypoczęta, świeższa, a jednak pod aksamitną kołderką. Tak więc możecie nakładać je pod krem albo zamiast kremu. Na całą twarz też można. W składzie znajdziemy za to na przykład peptydy, ekstrakt z grzybów reishi, który jest silnym antyoksydantem, oraz tajemnicze E G F, czyli naskórkowy czynnik wzrostu. To składniki, które naturalnie znajdują się w organizmie i stymulują skórę do produkcji między innymi kolagenu. Można powiedzieć, że to taki kijek do szturchania skóry i mówienia ej, weź coś zrób. I w kosmetykach E G F to kompleks, który ma te substancje naśladować, bo wraz z wiekiem tego naturalnego niestety ubywa. Bardzo podobnie jest w przypadku słynniejszego N M F, tylko on jest typowo nawilżający. Tak więc jeśli jesteście fanami całej tej grzybkowej serii, to polecam! Będzie świetne dla skóry przesuszonej, zmęczonej, z tendencją do zasinień i opuchlizny. Tylko przy opuchliźnie raczej stosowałabym już je bez kremu pod oczy, żeby też nie obciążyć skóry. Myślę, że polecić mogę też nowość od Isany, czyli pomadkę z S P F trzydzieści. Bardzo wyjątkową pomadkę, bo zwykle mam tak, że tego typu produkty rozbielają usta, drapią w gardło i mają bardzo nieprzyjemny posmak. A ta nie, a przynajmniej nie aż tak. Kosztuje niecałe sześć złotych, pachnie jak owoce tropikalne, nadaje ustom blasku i trochę koloru. Ona dosłownie odrobinkę barwi na dość ciepły, powiedziałabym, że miedziany kolor. I wolę to sto razy bardziej od robienia rozbielonych sucharków. Pomadka ma też dość oleiste wykończenie, ale nie pływa jak chociażby Zenowa z Action. Śmiem twierdzić, że formuła jest nawet lepsza od standardowych pomadek Isany, bo większość ma problem z twardością i potrafią wyjść im jak świeczki. Myślę też, że S P F trzydzieści jak na pomadkę do ust to wystarczająco, bo możemy ją często i szybko reaplikować bez najmniejszego problemu. Ale jeśli chcielibyście wyższą ochronę, to polecam Sundance w błękitnym opakowaniu. To jest marka własna drogerii D M. Ona z kolei nie jest barwiona ani perfumowana. Jest jak klasyczna pomadka i tylko lekko chemiczny zapach i posmak zdradza, że to jednak filtr. Też jest jedną z lepszych, jakie testowałam, dlatego szczerze polecam i uważam, że nie ma co przepłacać. Napiszcie proszę, jaka nowość pojawiła się w Waszej pielęgnacji. Możecie też zostawić hasło hashtag kluski. A kto ma skórę, łapka w górę. Dziś się z Wami żegnam. Buziaki! Pa!